Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w ten wcale, słuchajcie, nieokropny poniedziałek. Zapraszam do analizy rynkowej na kanale Finmex. Pomimo tego, że pogoda za oknem, nie wiem jak u Was, ale w Warszawie jest dosyć mierna, patrzymy sobie na rynki, szukając okazji, które tym razem mierne nie będą. Słuchajcie, w piątek mieliśmy dane z N F P. Co prawda analizy fundamentalnej na Finmexie nie było, była bardzo duża analiza techniczna na Komodo Tradersach. Link mieliście na Telegramie, żeby ją sobie obejrzeć. Tak szczerze powiedziawszy, te dane z rynku pracy, z non-farm payrollów nie były jakieś wybitne. Wręcz przeciwnie, były dosyć rozczarowujące. Dane wyszły na poziomie stu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy przyrostu. Jeżeli spojrzymy na naszą bazę, czyli poprzedni odczyt, można powiedzieć, że były dosłownie jeden do jeden. Co nam dał taki odczyt? No przejdźmy do sedna tego, co mogliśmy wywnioskować po rynku pracy. Nasza baza fundamentalna nie zmienia się pod względem odczytów, czyli każdy zły odczyt z rynku pracy traktujemy, słuchajcie, jako perspektywę braku podwyżek. Każdy dobry odczyt z rynku pracy traktujemy jako perspektywę podwyżkową. Co prawda stopa bezrobocia spadła do poziomu trzech przecinek pięciu procent z trzech przecinek sześciu procent, bo ostatnio, ile dobrze pamiętam. No to słuchajcie, pomimo tego, że ta stopa bezrobocia jakoś, a moment, tu mamy unemployment rate, jeszcze rzucimy sobie w nowym, w nowym okienku, tak, dokładnie z trzech i sześciu na trzy, na trzy i pół. Ten ruch był wykonany, także nie zmienia to faktu tego, że rynek pracy jest dalej napięty. A D P wyszło bardzo dobre, po N F P nie musimy widzieć jeden do jeden dokładnie tego, co widzieliśmy po A D P. No i tak szczerze powiedziawszy, ten odczyt co prawda zawiódł rynki, ale ja nie powiedziałabym, że on jakoś bardzo mocno zmienił perspektywę, którą obecnie mamy. Co prawda większość par walutowych wyskoczyła w kierunku dolara. Jeżeli weźmiemy dolara jako tą walutę kwotowaną, czyli tą drugą w parze walutowej, wyskoczyła co do zasady większość tych, słuchajcie, walut, natomiast poniedziałek już bardzo ładnie pokazał wytarcie praktycznie, no myślę, że z pięćdziesięciu procent wszystkich tych wzrostów to już możemy co najmniej sobie liczyć. Tak, nawet troszeczkę głębiej, tak teraz patrzę, że jest to trochę głębszy ruch. Także niewiele zmieniały, słuchajcie, odczyty piątkowe w zakresie samego patrzenia na podwyżki, wręcz przeciwnie, jeżeli spojrzymy sobie na kontrakty C M E, no to na ten moment dalej osiemdziesiąt cztery procent zakłada, że tej podwyżki nie będzie. Wypowiadała się w piątek jeszcze pani Bowman, która wskazała, że według niej jest duży postęp w zakresie inflacji, jest zadowolona z postępów inflacyjnych, ale inflacja dalej jest dosyć wysoka, więc na razie ta retoryka, którą bankierzy usłali na ten moment, bo jeszcze wrzesień cały przed nami, no praktycznie do dwudziestego września mamy o czym rozmawiać, mamy czego słuchać. W kontekście tych oczywiście wypowiedzi polityków, polityków, no też dobrze powiedziane, bankierów centralnych.
Natomiast powiedziała, że te podwyżki są dalej nieuniknione w pewien sposób. No i to też tak trochę nastroiło to poniedziałkowe otwarcie dosyć miernie tuż po zamknięciu. Więc tyle z ciekawostek, jeżeli chodzi o N F P, natomiast rynek otwiera się w poniedziałek dosyć płasko. Zerkając w kalendarz, cała ta kosteczka malutka makroekonomiczna to jest to, co jest dzisiaj przed nami. Znowu czekamy na przemówienie pani Bowman, optymizm konsumentów na koniec dnia. No i poza, słuchajcie, produkcją przemysłową z Niemiec, która mimo że wyszła tragiczna, minus jeden i pół, ale to jest w ujęciu miesięcznym, czyli ta dynamika tutaj ma bardzo duże znaczenie, że jest to dynamika miesięczna. Tak na dobrą sprawę jesteśmy po wszystkich odczytach, a euro, szczerze powiedziawszy, na to wybitnie nie zareagowało. Także kalendarz nie jest dzisiaj ciężki, wręcz przeciwnie, jest bardzo leciutki. Sprawdzimy sobie jeszcze tutaj, czy, czy coś nas ciekawszego czeka. Z mm, sytuacji geopolitycznych, takich może makroekonomicznych, politycznych i światowych, myślę, że warto, słuchajcie, swoje oczy zwrócić w kierunku e, Morza Czarnego. E, a co do tego, to nie mamy. Tak, Bostic przemawia. A, Bostic jeszcze z Fedu, czternasta trzydzieści i Pil z Banku Anglii. E, mówiąc o Morzu Czarnym, bo tak się zatrzymam na tym i nie dopowiedziałam. Zwracając, słuchajcie, oczy w kierunku Morza Czarnego, myślę, że warto spojrzeć, co się tam dzieje, jeżeli chodzi o ataki dronów, ukraińskich dronów na rosyjskie głównie tankowce, czyli statki przewożące ropę. Ropa, słuchajcie, dzisiaj nieznacznie otwiera się niżej, natomiast sam fakt tego, że jej poziom utrzymuje się powyżej osiemdziesięciu dolarów za baryłkę, zawdzięczamy między innymi ukraińskim atakom na właśnie rosyjskie okręty przewożące ropę. Natomiast sektor surowców w kontekście zbóż, tu raczej o zbożach sobie teraz powiemy, również, słuchajcie, zyskał, no jakby nie patrzeć, wiem, że to może jest okropne, niesprawiedliwe i tak dalej, ale tak wygląda świat, zyskał na bazie ataków Rosjan na ukraińskie porty oraz blokowania dostawy zbóż. Także na razie surowce energetyczne wydają się przez lato być takim cichym zwycięzcą w kierunku jesieni oraz zimy. Mam na myśli cichym zwycięzcą. Na razie mm, wydaje się, że sytuacja jest w miarę opanowana, bo jedni atakują drugich, drudzy atakują tych pierwszych, no i każdy ma jakiś uszczerbek ze swojej ze strony. Patrząc y, ekonomicznie, jest to sytuacja, słuchajcie, w której tak na dobrą sprawę na razie po cichu dowiadujemy się o tym, że OPEC będzie ciął produkcję, są jakieś problemy z przewozem ropy, są problemy z przewozem zbóż i na razie nie wygląda to na, na deficyt, no bo mamy czym to jeszcze uzupełniać, ale w momencie, w którym tych zbóż nie będzie i będziemy korzystali z zapasów, na przykład właśnie podczas okresu jesiennego, zimowego, no to już sytuacja może wyglądać dużo, dużo, szczerze powiedziawszy, gorzej. Natomiast dużo lepiej <laughs> wygląda sytuacja na indeksach. Mam na myśli dokładniej indeksach, słuchajcie, głównie właśnie japońskich. Ta sesja nocna była całkiem niezła dla indeksów z Azji oraz otwarcie futuresów dla indeksów ze Stanów również wygląda lepiej. Troszeczkę gorzej otwarcie w Europie, jeżeli chodzi o futuresy, ale to może się w ciągu dnia wyrównać, bo na razie powodu do gorszego otwarcia futuresów tutaj nie ma. Dużo pytań się pojawiło, pisaliście do mnie na maila, na Messengerze odnośnie Fitcha i tych ratingów ze Stanów Zjednoczonych i tego, że postraszyłam <laughs> kryzysem. I padło takie pytanie, czy będzie kryzys? No słuchajcie, politycy oczywiście muszą mówić, że tego kryzysu nie będzie. Bankierzy też muszą mówić o miękkim lądowaniu, by podtrzymać całą tą wizję makroekonomiczną. Natomiast jeżeli spojrzymy na no, takie najbardziej ogólne wskaźniki, które są dostępne na rynku, czyli krzywą dochodowości, różnice między mm, zwrotem z akcji oraz obligacji, na tą całą, słuchajcie, na cały dodruk pieniądza, limity zadłużenia, obecne stopy procentowe, no to ciężko na razie nie myśleć, słuchajcie, że może być trochę, trochę inaczej. Dolar dzisiaj na otwarciu ze wszystkich walut umacnia nam się najbardziej i nie jest to raczej reakcja w kierunku risk off. Zwróćcie uwagę, że i złoto, i srebro na razie miernie i większość walut z sektora bezpiecznego, czyli frank oraz jen na razie również gorzej sobie radzą, także wygląda na to, że to otwarcie będzie mieli lepsze dla indeksów i trochę lepsze dla dolara. Omówiliśmy chyba wszystko, indeks strachu i chciwości, no tutaj zerkamy tak bardzo pobieżnie na poziomie no, już strachu. Nie, przepraszam, chciwości, już, bo strach to jest po tej stronie. Na poziomie chciwości, nie już ekstremalnej chciwości, trochę te nastroje opadły dzięki tej większej przecenie indeksów, a my zerknijmy, co się dzieje na rynku. Traf dobry chciał, że dla indeksiarzy, czyli osób, które kochają omawiać indeksy, na Komodo Tradersach omówiliśmy Dow Jonesa, omówiliśmy S and P i omówiliśmy DAX-a, ale dzisiaj też na DAX-a zerkniemy, bo się zatrzymał na fajnej strefie popytowej i była prośba, żeby na bieżąco na otwarciu go przeanalizować. Zerkniemy także na eurodolca oraz Bitcoina, także ciekawy zestaw. Na dzisiaj także zaczynajmy. Z całych struktur rynkowych, słuchajcie, nic się tutaj nie zmienia. Zmiana charakteru trendu w tym miejscu, kontynuacja tutaj i szukamy teraz dołka trendu, żeby zaznaczyć na nim zmianę charakteru. Obecna jeszcze taka dokontynuacja podażowego to jest oczywiście w tym miejscu, natomiast zatrzymaliśmy się, słuchajcie, całkiem nieźle na strefie popytowej, dokładniej ta strefa bardzo szeroka znajduje się w tym miejscu, jest to pullback świecy w ruchu, bo tu nie mieliśmy żadnej negatywnej, słuchajcie, świecy w ruchu, natomiast tutaj akurat to jest chyba najciekawsza strefa popytowa, bo nie jest ona, mówię o tej niższej, słuchajcie, dokładniej o tej, bo nie jest ona pullbackiem w ruchu, a jest po prostu pullbackiem ostatniej świecy w ruchu, czyli normalnie naszej ostatniej świecy w impulsie. Czyli ta strefa jest według mnie taką najciekawszą strefą ze względu na przetestowanie ostatniej świecy w ruchu, czyli dokładniej tę, którą mamy zaznaczoną czerwoną kropeczką, ona złapała jej low i wybiła troszeczkę niżej. Na, na razie jednak rynek odreagował od pierwszej strefy popytu w okolicach piętnastu tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu dziewięciu. Wszystkie struktury porzuconych płynności, zobaczcie, że zostały pokryte. Szybkie szczyty mamy wyklarowane do potencjalnego wybicia, potencjalnego przetestowania. Natomiast to są, słuchajcie, szczyty, na które my będziemy patrzeć, kiedy rynek obierze bardzo mocno kierunek prospadkowy.
I będziemy na nie patrzeć przede wszystkim, kiedy będziemy mieli trend sprzedażowy. Na razie takiego trendu podażowego nie mamy. Dalej jesteśmy we wzrostowym, szukając sobie, słuchajcie, swojego dołka trendu. Wszelkie kontynuacje podażowe no, musiałyby wybić mniej więcej poziom w okolicach piętnastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu trzech. To jest taki case dla DAX-a na ten moment. Schodząc na troszeczkę mniejszy interwał, idźmy może do interwału godzinowego, no to tu już ewidentnie trend podażowy do nas dobiegł. Na razie to, co tu się wszystko dzieje, to jest przede wszystkim, słuchajcie, do przetestowania pierwszego szybkiego, szybkiego szczytu właśnie w tych okolicach. Wybicie szybkiego szczytu, chwycenie płynności i ewentualnie dalszy ruch podażowy. Nawet te szczyty, które wyznaczyliśmy z H cztery, zgadzają się, słuchajcie, z tymi szczytami z H jeden. Jakbyśmy na to nie spojrzeli, także wygląda to na razie całkiem, całkiem dobrze. E, tutaj mieliśmy takie niewielkie dokrycie, ale naprawdę niewielkie dokrycie docelowej kontynuacji trendu, natomiast żadnych testów szybkich szczytów nie mieliśmy, także DAX może w takim ruchu korekcyjnym zahaczyć troszeczkę wyższe poziomy z, z DAX-a niż tylko te, które mieli obecnie pod tą porzuconą płynnością, którą już możemy usunąć, bo w sumie ją wykorzystaliśmy. Także na razie na DAX-ie niewiele się zmienia, tu byśmy liczyli już na znalezienie tego dołka trendu i wybicie w kierunku potencjalnej kontynuacji. To co, idziemy do eurodolara. Eurodolar. A przepraszam Was, to nie z tym musimy wpisać. Cały czas się zapominam. Eurodolar. Co ciekawego na eurodolarze? Ja oznaczyłam takie dwa miejsca. Drugie miejsce tej zielonej linii, może z M pięć pokażę, to jest miejsce, słuchajcie, otwarcia o północy, także tego miejsca nie będziemy jakoś wybitnie analizować, bo jeszcze powiem, o co chodzi z otwarciem północnym. To jest dla mnie najciekawsze miejsce do obserwowania rynku i tworzenia takich intradayowych stref. Natomiast ta zielona linia to jest nawiązanie, słuchajcie, do filmu, który opublikowałam na Komodo Tradersach co do ceny otwarcia tygodnia, dlaczego ona jest znacząca. Więc ta zielona linia w okolicach jeden dziesięć sto sześć to jest linia, słuchajcie, otwarcia tego niedzielnego jeszcze, gdzie mieliśmy zbalansowanie wszystkich takich najbardziej bieżących pozycji. Jeżeli spojrzymy na zamknięcie z, z czego? Z piątku, to słuchajcie, tutaj jeżeli potraktujemy te obie świece jako zarówno tą świecę, czyli mówiąc o zielonej świecy, cena od jej otwarcia do jej low to jest cena no, akumulacji ceny. Natomiast jeżeli spojrzymy na czerwoną świecę, to cena od jej zamknięcia, czyli dokładnie tego miejsca, do jej minimum, to jest miejsce dystrybucji zleceń krótkich, czyli napychaliśmy się tutaj optymalnie zleceniami, zleceniami krótkimi. Mówimy tu o intradayu, bo to są świece D jeden. No i dystrybuujemy poniżej tej ceny. Także te dwa miejsca bardzo zgrabnie się ze sobą połączyły do dystrybucji zleceń krótkich oraz do chwycenia płynności czysto popytowej, więc taka pula płynności tutaj zdecydowanie leży. Pytanie, jeżeli tu się utworzy ruch odreagowujący, <clears throat> jak go, słuchajcie, potraktować?
Potraktować przede wszystkim z myślą, że mamy do przetestowania szybki dołek, szybkie dołki leżące w tym miejscu, czyli patrząc na strukturę trendu wzrostowego mogą zadziać się tu dwie rzeczy. Albo dotestowanie i ruch do góry, albo jeszcze wytworzenie ruchu do góry i dopiero wtedy retest potwierdzający strukturę trendu. Dla tych, którzy grają tutaj mocno podażowo, bo na przykład patrzą z interwału H cztery na tą sytuację, gdzie już przekraczamy poziomy handlu, słuchajcie, handlu myślą, że to jest tylko retest dołka, no to dla osób handlujących z H cztery będzie to test szybkich dołków, szybkich szczytów, przepraszam. Zwróćcie uwagę, ostatnią świecę w ruchu mieliśmy w tym miejscu, ona została spullbackowana, ostatnia świeca w ruchu tutaj, jej pullback mieliśmy, czyli ten szczyt taki naszego trendu, patrząc sobie na y, szczyt trendu, szczyt korekty, znajduje się w tym miejscu. Idziemy dalej, interpretujemy sobie ostatnią świecę w ruchu. Ona znajduje się w tym miejscu, zwróćcie uwagę, jest spullbackowana, ta również jest spullbackowana, czyli kolejny szybki szczyt. No i zwróćcie uwagę, że teraz tak na dobrą sprawę, tu mieliśmy taką porzuconą płynność, bo tego pullbacku nie mieliśmy. Ten ruch wycierający również dotarł nam, dotarł nam tą świecę. No i teraz tak na dobrą sprawę przetestowaliśmy jakiś szybki szczyt pierwszy i moglibyśmy powiedzieć, że ruszamy w kierunku docelowego wybicia do kontynuacji trendu. Czyli jeżeli tutaj wybijemy teraz miejsce tego naszego low, możemy śmiało powiedzieć, że dokładniej tutaj jest nasze miejsce zmiany charakteru trendu, czyli piszemy sobie zmiana charakteru trendu, natomiast tutaj będzie miejsce jego kontynuacji. Natomiast co się musi zadziać, żebyśmy mogli o tym powiedzieć? No musi zostać wybity ten tutaj dołeczek, słuchajcie, ten dołek musi zostać, e, zostać po prostu wybity z poziomu H cztery. No dobra, idziemy jeszcze do Bitcoina. Bitcoin. Zobaczymy, co tam ciekawego. Bitcoin. Zobaczymy, co tam ciekawego się dzieje. Wskakujemy sobie na bitka. No i tutaj dalej w sumie idziemy do docierania imbalansów. Strefa popytowa jest aktualna. Zobaczcie, jak my to dawno zrobiliśmy. To nie jest analiza, którą my robiliśmy e, daily, że dzień w dzień patrzyliśmy na Bitcoin, tak jak często patrzymy na DAXa czy U S T H. Cały czas tutaj mielimy, że tak powiem, ten sam poziom. Natomiast e, zmiana, kontynuacja trendu dalej leży dosyć wysoko. Tutaj nie wiem, czy już nie możemy mówić po wybiciu takiego dołka o zmianie charakteru trendu, która tak na dobrą sprawę mogła się tutaj nam wyklarować. Przetestowaliśmy bardzo ważną strefę podażową. Zwróćcie uwagę, tutaj szybki szczyt został wybity i tąże strefę możemy potraktować sobie jako zmianę charakteru trendu. No i te low, które mieliśmy przed tą strefą, no, czy musielibyśmy zaznaczyć albo to low, albo to. Zwróćcie uwagę, że tutaj płynność została przekazana do tego miejsca, płynność z tego miejsca została przekazana tutaj, czyli tu leży nasza docelowa kontynuacja trendu spadkowego. Ta kontynuacja docierałaby nam ogromne imbalanse, które mamy. To jest przede wszystkim pierwsza rzecz. Druga rzecz, Ja zaznaczyłam tutaj porzucone płynności, które są, czyli docierałaby porzuconą płynność i potencjalnie mogłaby chwycić strefę popytową. Strefa popytowa, słuchajcie, którą za mną na razie nie widzicie, a która docierałaby również taką porzuconą płynność, czy nawet tutaj, o kurczę, ile tego jest. Zwróćcie uwagę, nawet tutaj mamy ostatnią świecę w ruchu, to jest dokładnie ta świeca i tu też mamy porzuconą płynność, to wcale ta strefa popytowa nie musi być najbardziej reaktywna, tylko na przykład ta. Ze względu na to, że ona docierałaby nam wszystkie struktury, które się tutaj potworzyły. Także dosyć głęboko ten Bitcoin może docelowo spaść. Poziomy dwadzieścia pięć osiemset pięćdziesiąt cztery na ten moment, patrząc na te strefy popytowe, są jak najbardziej realne. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział, słuchajcie, w dzisiejszej analizie. Zapraszam oczywiście jutro i na Komodo Tradersy, gdzie trochę nowości się pojawi względem funduszy. To tak trochę już na Discordzie zapowiadałam, natomiast tutaj zapowiem już do końca. Pojawi się trochę nowych, nowych informacji, także zapraszam. Natomiast Wam dziękuję serdecznie za udział dzisiaj i zapraszam jutro na godzinę dziewiątą. Do zobaczenia.